Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających. Dzisiaj McDonald. Jeżeli jesz w McDonaldzie, musisz to wiedzieć. Zaczynamy. Nie wiem, czy wiesz, że McDonald wcześniej miał logo czerwono, czerwone z literką żółtą M-ką i to wtedy były kierowane restauracje bezpośrednio przez McDonalda, to znaczy, że to nie była franczyza, tylko to był oryginalny, stuprocentowy McDonald i kanapki były podgrzewane w takiej ladzie grzewczej. Ona się znajdowała za kasami i w tej ladzie grzewczej były cyferki, tak zwane timery. I musisz to wiedzieć, że <laughs> franczyzobiorcy wymusili, albo uzgodniono to z franczyzobiorcami, że tej lady grzewczej już nie ma w McDonaldzie, nie można jej spotkać. I tylko kanapki są robione na zamówienie bezpośrednio. Tylko nie wiem, czy o tym wiesz, że te numerki miały swoją rolę. To znaczy, jak kanapki były robione na zapas, można tak powiedzieć, ponieważ był duży ruch. Często przyjeżdżały wycieczki dzieciaków, czy no po prostu był duży ruch, bo w McDonaldzie szczególnie na początku były bardzo duże kolejki i trzeba było czekać, żeby zjeść. Te numerki w ladzie grzewczej na kanapkach oznaczały termin przydatności do spożycia. A mianowicie kanapka y, mogła być przechowywana w takiej ladzie po wyprodukowaniu y, na świeżo dziesięć minut. W tej chwili w McDonaldzie mięso smażone jest na zapas i chowane do podgrzewacza innego typu, mniejszego, dużo mniejszego, gdzie tam tylko się mieści mięso i leży tam pół godziny. I to oznacza, że nie możemy się cofnąć do tyłu w czasie i zjeść świeżej kanapki w McDonaldzie, tylko dostajemy podgrzewane, y, przeterminowane kanapki. Częste przypadki były takie, że pracownik, który stał za ladą, wymieniał te kanapki, znaczy te cyferki, podmieniał na inne w celu tym, że na przykład mu nie sprzedały się te kanapki i minął już czas przydatności do spożycia i wymieniał numerek, że one są świeże. Po prostu no jak była cyferka jeden, to wymieniał na dwójkę, także dodawał im kolejne dziesięć minut, aby się szybko, aby ich nie wyrzucić po prostu. I dużo pracowników wyleciało za to dyscyplinarnie z pracy, bo zostali przyłapani na takiej wymianie. Nie wiem, czy o tym wiesz. Bardzo dużo pracowników.
Więc moja rada jest, ponieważ się nie cofniemy w czasie, jeżeli teraz jesz w McDonaldzie, to poproś o kanapkę ze świeżo usmażonym mięsem i najlepiej by było tak samo z frytkami zrobić, żeby były świeżo usmażone, bo na frytkach frytki mogą być tylko siedem minut, a też ten czas jest po prostu przedłużany frytką i one potem robią się miękkie i szybko stygną. Więc jeżeli zamawiasz frytki, to też proś świeżo usmażone, ale tu bardziej chodzi o mięso. Po prostu po dziesięciu minutach wytwarzają się bakterie, które mogą ci zaszkodzić i możesz dostać rozwolnienia, a nawet się zatruć. I na koniec, jeżeli zamawiasz na przykład dostawę, to poproś, żeby na hamburgerach, właśnie na kanapkach napisali czas wyprodukowania i od, od tego momentu dziesięć minut ta kanapka się nadaje do spożycia. Jeżeli dostawca przyjedzie później niż po dziesięciu minutach, to to jedzenie powinieneś dostać za darmo, bo nie nadaje się do spożycia już. No tylko wtedy bierzesz odpowiedzialność na siebie i w razie zatrucia nie możesz po prostu no, mieć do nikogo pretensji. Także takie są moje rady. Jeżeli jesz w McDonald, to zamawiaj burgery ze świeżo upieczonym mięsem, nie z podgrzewacza, ponieważ tam w podgrzewaczu może leżeć dłużej niż pół godziny to mięso, czyli tak zwany hamburger, a ty możesz jeść i się zatruć. Były takie przypadki, że te hamburgery po dziesięciu minutach były wyrzucane do specjalnego kosza i pracownik, który zjadł takie hamburgery, był po prostu zwalniany dyscyplinarnie z pracy. Możecie się dziwić, że pracownicy jedli z kosza kanapki, ale tych kanapek było tam dość dużo i taki pracownik myślał po prostu, że on po dziesięciu minutach to, to jest dobra kanapka i po prostu był głodny i sobie jadł. I bardzo dużo pracowników wyleciało z dnia na dzień z pracy, a skoro zostali zwolnieni dyscyplinarnie, to znaczy, że jednak mogli się zatruć tymi kanapkami. I znam takie przypadki, że no ludzie wylecieli z dnia na, z minuty na minutę z roboty po prostu. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Do usłyszenia, hej, w następnym odcinku. Temat jest interesujący, no ale pozdrawiam.